W końcu ostatnia runda. Czekałem na to właściwie od pierwszego dnia, bo w przeciwieństwie do wielu innych turniejów we Francji z jakiejś przyczyny od e, właściwie momentu przylotu, przypominam, że przylotu z przygodami, zresztą no przylotu pociągiem można byłoby rzec, bo przecież były te perypetie. Od pierwszego dnia czułem się nie do końca fajnie, nawet nie o to chodzi, że coś mi dolegało, ale no taki spokój wewnętrzny zostawiłem w Hiszpanii, w Benasque, tam się czułem rewelacyjnie, na łonie natury, wszystko mi odpowiadało, a tutaj nie wiem, czy to ze względu na tą podróż, czy to ze względu na to, że pierwszą rundę zagrałem kiepsko, ale od razu jakoś tak ten, ten, te mentalne ustawienie no, nie pasowało mi. Oczywiście no, warto byłoby sobie z takimi przeciwnościami poradzić, bo turniej składa się nie z jednej pierwszej rundy, tylko z dziewięciu partii i można się odbudować. No i ja właściwie się odbudowywałem, no ale przyszła ta wpadka w szóstej rundzie, która no, była kompromitująca. Także na dziewiątą rundę, na ostatnią partię czekałem już z wytęsknieniem. Nie mam w zwyczaju wycofywać się z turniejów, także dopiłem to piwo naważone wcześniej przez siebie do samego końca, a tym ostatnim łykiem była partia z Polakiem, z mistrzem międzynarodowym Jonaszem Baumem. No i nie było to najfajniejsze kojarzenie pod słońcem, bo Jonasz to jest chłopak, który grać potrafi, podopieczny, jeśli się nie mylę, Bartka Heberli. Już mierzyłem się z nim w szachach klasycznych, w szachach szybkich. Zresztą w szachach szybkich w systemie pucharowym przegrałem kiedyś w, w Pucharze Polski z Jonaszem mecz, więc, więc jest to zawodnik, który, który grać potrafi, który grać umie i który bardzo dobrze zna teorię, także było sporo przeciwności. No i zobaczmy, co stanęło na szachownicy w tej ostatniej potyczce. Ja zacząłem od E cztery, zmieniłem, ileż można grać D cztery. No i tutaj w bazach było przede wszystkim grywane przez Jonasza C pięć, było również E pięć, E sześć. Ja spodziewałem się C pięć, a Jonasz E pięć. No i kurczę blaszka junior, a idzie w Berlinkę. Ja mówię, bożeż ty mój, nic nie popatrzyłem na tą Berlinkę. No bo runda dziewiąta trzydzieści, tego czasu dużo nie było, motywacja też była umiarkowana, także pomyślałem, zagra Berlinkę, no to pomyślę. I stwierdziłem, że powtórzę wariant, który dopiero co przyniósł mi sukces w Benasque. Więc zagrałem, poszedłem na tę końcówkę i zagrałem H trzy. No ale właśnie o to chodzi. Tego typu rzeczy, które są już dobrze zbadane, fajnie działają jako zaskoczenie, mniej fajnie działają, kiedy przeciwnik jest na to przygotowany, a Jonasz był przygotowany. Zrobił tutaj ruchy, które są bardzo naturalne, Król schodzi z linii, żeby tu się nic nie wydarzyło. Pionek gra na H pięć, żeby przeciwdziałać posunięciu G cztery i teraz dokończenie rozwoju gońcami. I teraz jest ciekawy moment partii, który pokazuje, jak ze mną na tym turnieju jest generalnie, czy było, bo on się już Bogu dzięki skończył, jak jest słabo, bo tutaj są dwa ruchy. Jest ruch skoczek G pięć, który, który no, grany był wielokrotnie, ale jest też ruch B trzy, który wybierały w partiach korespondencyjnych komputery. Natomiast co zrobiłem ja? Ja połączyłem te dwie idee, czyli zagrałem skoczek G pięć, na to czarne nie biją, bo ta pozycja jest akurat dość nieprzyjemna. Widzimy, że ten, to pole D osiem jest tutaj kontrolowane. Białe mają możliwości jakiegoś e, próbowania przesuwania tych pionów do przodu i to może być nieprzyjemne. Dlatego czarne odpowiadają tu wieża H sześć, na, na bicie biją wieżą i tutaj e, mając ruch G pięć czują się dobrze. I w tym momencie białe mają, jak mi Jonasz powiedział po partii, dwa główne ruchy G trzy i wieża F jeden, które ja ostatnio patrzyłem, ale ubzdurało mi się, że to w tej pozycji komputery grają B trzy i sobie śmiało ten ruch zagrałem. Natomiast jak zagrałem ten ruch, to mówię, Bożeż ty mój, a jeżeli on mi pobije tego skoczka, to przecież ja nic nie policzyłem. A no i mówię, no kurczę, no ale przecież skoro komputery tak grały, to to pewnie działa. No ale okazuje się, że ja po prostu w swojej pomroczności jasnej e, pomyliłem warianty. Tutaj się B trzy nie gra. A nie gra się ze względu właśnie na wieża goniec G pięć, goniec G pięć i wieża G sześć. I teraz ta wieża wchodzi tutaj z bardzo mocnym atakiem na gońca i na króla. To znaczy ja muszę odejść gońcem i skoczek H cztery. I naprawdę cudem jest, że ja tutaj partii od razu nie przegrywam. To jest po prostu kolejny przykład totalnej amatorszczyzny, totalnego, no nie wiem jak to nazwać. Natomiast no nie można tak grać w szachy. Ja zagrałem goniec G dwa, bo nie mam nic innego. Znaczy przez moment rozpatrywałem król H jeden i mówię, ale wymyśliłem, to pewnie dlatego te komputery w partiach korespondencyjnych tak grają. Znaczy no teoretycznie tam grają zawodnicy, no ale jakby no wiadomo, że posiłkują się komputerami. No i tu, tu mówię, o konika mu złapię, no ale raz, że go wcale nie łapię, no to skoczek E trzy, no i się złapałem, do widzenia, po prostu się partia kończy, bo po biciu jest wieża B G trzy, także na całe szczęście tu jeszcze jakieś, jakaś samokontrola się włączyła. Ja goniec G trzy i teraz no spodziewałem się ruchu skoczek F pięć ze strony Jonasza. No i tutaj najlepsze, co ja mogę zrobić, to jest goniec F cztery, po prostu z remisem od razu. Ja przyznam się szczerze, rozpatrywałbym wieża D trzy, żeby tutaj jeszcze pograć, bo ta pozycja wydawała mi się całkiem ciekawa. Planowałem ustawić jedną wieżę na E trzy, drugą wieżę na F dwa i potem przestawić skoczka na F cztery. No ale tutaj nawet nie trzeba bić, tu można zagrać spokojnie H cztery.
I czarne nie mają najmniejszych problemów, może po prostu stoją przyjemniej, bo goniec nie stoi na G pięć, tylko gdzieś jest tam zepchnięty i tutaj jest nadal szereg problemów. Potem skoczka można przestawić, wieżę wymienić. No białe nie mają tutaj w ogóle cienia szans na, na, na cokolwiek. Natomiast Jonasz pobił na G dwa, co nie jest moim zdaniem dobrą decyzją, bo tutaj po tym H cztery ja miałem takie przeczucie, że ja mogę po- postawić przed przeciwnikiem jakieś problemy. Teraz nie ma teoretycznie groźby, ale nie wiedziałem, jaki ruch zrobić, więc po prostu zagrałem to wieża D cztery, żeby wymusić bicie, bicie. I choć pozycja oczywiście według komputera to jest pewnie po prostu remis, no to ja tu liczyłem, no mam jednak perspektywę, żeby w końcówce wyrobić wolnego piona. Gdybyśmy yy, na przykład wymienili jedną parę wież i ja jestem w stanie przesuwać te pionki do przodu, to ta pozycja może być naprawdę dla czarnych bardzo kąśliwa. To nie jest taki trywialny remis. I tutaj spodziewałem się raczej namysłów ze strony Jonasza, on król E siedem od ręki, co jest pewnie dobrym ruchem, natomiast no, zdziwiło mnie, że tak szybko to zagrał, bo ja tutaj po weterańsku bym się pewnie zastanowił troszkę. Jak zagrałem G cztery, to Jonasz zaczął myśleć. Tutaj no, jakoś ręka do H cztery mi nie szła. Stwierdziłem, że, że raczej trzeba zagrać G cztery i próbować przeciwdziałać gońcowi. No, plan idealny to zagrać król G trzy, H cztery, H pięć może. No ale najpierw chciałbym wymienić wieżę. To wszystko niestety jest, no, wymaga jakiejś kooperacji przeciwnika, żeby, żeby postawić jakieś problemy. No ale właśnie zaraz po wieża H osiem król G trzy Miło, Miłosz, Jonasz zagrał skoczek H pięć, zagrał C pięć. Wieża H sześć było alternatywnym ruchem, na co planowałem wieża H jeden. I, I planowałem po ruchu G pięć, jeżeli taki by nastąpił. Zresztą to jest chyba zawsze duży, duży taki no, pytajnik wobec tego ruchu. Gram wieża H dwa. Albo no, na wieża H cztery z ideą, nie, tu nie ma idei, goniec G cztery. No to właśnie na G pięć mam taki ruch jak wieża H dwa z planem skoczek E cztery, skoczek G pięć. Dlaczego wieża H dwa? No bo jak zagram od razu tak, to jest goniec D pięć i, i nie chcę tego, nie chcę tego dopuścić. Więc, więc gram wieża H dwa i, i, i wtedy szykuję coś takiego. No ale G pięć zagranie, zwłaszcza że ja to H cztery, no to jeszcze nie, nie przesądza losów partii, no to nie, nie ma potrzeby. Natomiast Jonasz zagrał posunięcie C pięć, które wydawało mi się bardzo ryzykowne, gdyż oddaje kontrolę nad polem D pięć. Ja odszedłem wieżą na, na D dwa i nastąpiło teraz A sześć, co znowu mnie niesłychanie zdziwiło, chociaż no jest jakby konsekwencją, bo Jonasz wytłumaczył mi, że obawiał się nawet skoczek B pięć ruchu z atakiem na pionka, co w ogóle nie mieściło się w moim jakby zasobie opcji dla białych.
I A sześć mnie zdziwiło i teraz sądziłem, kurczę, że coś tu powinno być w tej pozycji, ale jednocześnie nie mogłem znaleźć nic sensownego, bo co ja bym tu chciał zrobić? No chciałbym postawić skoczka na polu na przykład F cztery, ale jak zagram teraz skoczkiem na, na E dwa, to jest wieża G pięć i tracę pionka. I właśnie trzeba to jakoś przygotować i niewykluczone, że w tym momencie fajnym ruchem było wieża E jeden. Potem chcę postawić wieżę na E trzy i postawić następnie skoczka na E dwa. Ja zrobiłem to w złym, w złej redakcji, bo ja zagrałem wieża F trzy, ale ta wieża tu stoi bardzo niefortunnie. Na E jeden ona od razu broni tego pionka, a tutaj nie robi nic. I, i da, dodatkowo, i to jest największy mankament tego posunięcia, tracę kontrolę nad linią D. Dlatego wieża E jeden było bardzo sprytne i na wieża H sześć po prostu wracam wieżą na H jeden. Właśnie tę wieżę tutaj stawiam, a nie wieżę z D dwa. I tutaj czarne mogą mieć pewne problemy. Może nie duże, ale mogą, bo ja teraz właśnie mam opcję przestawienia skoczka czy to na F cztery, czy to na G pięć, w zależności od sytuacji. No tutaj jeszcze mam jakieś perspektywy, również H cztery ruch gdzieś tam się może pojawiać. Oczywiście bliżej tu do remisu niż czegokolwiek innego, natomiast ruch wieża F trzy jest ruchem kompletnego głąba, bo ta wieża nie poprawia swojej pozycji i automatycznie, i to bardzo łatwo przewidzieć, po ruchu wieża H sześć po prostu jestem zmuszony oddać kontrolę nad linią D. Dlaczego? No nie mogę zagrać tak, bo jest bicie. I co ciekawe, nie mogę zagrać tak, bo też jest bicie i na bicie tracę wieżę, słabość taktyczna. Więc no Bogu dzięki to zauważyłem, zagrałem wieża H dwa, no ale widzimy, no te wieże znacznie po, po, pogorszyły swoją pozycję i po wieża D osiem czarne raczej nie mają problemów. Kto oddał wieżę? Kto oddał linię? No ja oddałem linię jak ostatni naprawdę dzban, dzban roku, bo tak grać no nie można. No to było do przewidzenia absolutnie bardzo proste. No i teraz czarne właściwie mogą już tutaj się rozsiadać w fotelu, bo, bo, bo jak to się mówi po angielsku, są już w fotelu kierowcy. Tutaj się naprawdę zaczyna robić niefajnie. Ja zagrałem wieża E trzy, teraz obroniłem tego pionka, no ale widzicie, no po co to robić na dwa ruchy, jak można było wieżę na E jeden postawić. Teraz Jonasz B pięć, bardzo słusznie, gdzieś tutaj już próbuje pionkami jechać. Można było być może C cztery od razu, ale chyba B pięć też złe nie jest. Ja skoczek E cztery. No i teraz zostałem zaskoczony przez Jonasza, bo spodziewałem się z jego strony ruchu C cztery, a on zagrał wieża D pięć, co wydawało mi się no takim bardzo zaskakującym ruchem, ale im dłużej te, na to patrzę, no to właściwie chyba to o mnie świadczy, a nie o pozycji, bo, czy o ruchu Jonasza, to normalny ruch jest. Na pewno trzeba było tu się ruszyć skoczkiem.
Na pewno trzeba było, na przykład skoczek D dwa było fajnym ruchem, którego Jonasz, jak powiedział, po partii nie widział. Okej, nie mam tutaj może jakichś wielkich ambicji, ale no, musiałby się Jonasz zdecydować, czy na przykład grać C cztery, bo jak nie gra C cztery, to może ja sam, chociaż też nie wiem, czy ja chcę zagrać C cztery. No ale może tym skoczkiem mogę gdzieś przejść, może jak postawię skoczka na F trzy, zagram H cztery. Też ciężko w to uwierzyć, ale tu jeszcze można marzyć. A po ruchu król F cztery to marzyć można co najwyżej o tym, że, że, że to się dobrze potoczy jakimś remisem, bo czarne grają C cztery, bardzo prosty ruch, już jest dość niefajnie, bo jeżeli czarne pobiją, to po prostu będą stały lepiej. Ja tutaj nic na tym skrzydle nie zrobiłem, te pionki wszystkie są słabe, wieża na H sześć i po szóstce może działać, i po, i po linii H, także robi się nieprzyjemnie. Ja pobiłem, no i gdyby nastąpiło bicie, no to jeszcze wiadomo, te pionki nie stoją tak świetnie, mogę tutaj może próbować coś. Natomiast Jonasz bardzo silny ruch, wieża D cztery, muszę bić bicie. No i teraz myślałem, moi drodzy, dwadzieścia pięć minut. Smutno mi się patrzyło na tą pozycję, naprawdę mm, żadna radość taką pozycję grać białymi, bo no tutaj widać, że jest źle. No, król jest w niezbyt dobrym położeniu, pionki są niesłychanie słabe, któregoś można tutaj stracić. Można się naciąć na wiele niefajnych sztuczek, na przykład po H cztery trzeba się liczyć z ruchem G pięć, nie można bić, bo bicie wieży, nie można bić skoczkiem, bo jest związanie. Królem jak się odejdzie, no to bicie, bicie, tak, za, zaraz ten pionek będzie słaby, ten pion, no cztery pionki są słabe, to jest bardzo podejrzana pozycja. Jak się zbije królem, to jakieś tutaj, tak, tak i tak. I to też nie byłem pewien, czy ja tu zaraz nie stanę gorzej, jakie, chociaż no to może bez sensu, bo ten pionek się robi, mm, ten pionek się robi groźny. E, więc mo, mo, może G pięć nie jest jakimś wielkim tam sukcesem. Natomiast ja tutaj dwadzieścia pięć minut już siedziałem i, i kompletnie nie wiedziałem, co mam zrobić. No i stwierdziłem, że ja już tutaj muszę walczyć o remis, bo jak zagram na przykład król G trzy, można pobić, tak, wieża broni gońca, nic się tu nie dzieje. Zaraz czarne zagrają wieża C sześć, um, albo goniec D pięć na przykład, wieża D dwa być może muszę zagrać, a to właśnie wieża idzie na C sześć, goniec może na B jeden iść, wieża idzie na A trzy. Te pionki są słabe. Ja nie mam swojej gry, tego wolniaka nawet nie, za, nie zacząłem wyrabiać. Jest pozycja bardzo podejrzana. Zagrałem wieża D dwa, żeby wymienić wieżę. Gdyby nastąpiło tak, to teraz mam ruch A trzy. Zauważmy, że nie mogę zagrać A trzy od razu, bo dostaję goniec D pięć i to związanie może się okazać no, bardzo brzemienne w skutkach, dlatego właśnie wieża D dwa. Jak wieża odchodzi, no to gram A trzy, mam pionka więcej. No pewnie też jest to remis, ale, ale przynajmniej mam pionka więcej. Natomiast można tutaj po prostu pobić wieżę, skoczek D dwa, goniec A dwa.
Ja zagrałem wieża C trzy i zaproponowałem w tym momencie remis, który został przyjęty. Jak tutaj można było kontynuować? No ja spodziewałem się ze strony Jonasza ruchu C sześć z ideą goniec D pięć. Nie za bardzo mogę skoczek E cztery, bo B cztery i to mi się przestaje podobać. Wieża C pięć, goniec D pięć. Aha, tutaj jeszcze, no tak, goniec D pięć można zagrać, wisi pionek. Jak taki ruch, no to może nawet jakieś... No tak, pewnie to też jest remis, pewnie to też jest remis, ale to mi się nie podobało. Ja sądziłem, że być może najłatwiejszym remisem jest skoczek B trzy, żeby tego gońca tutaj zamknąć i, i, i próbować remisować to w końcówce wieżowej. Natomiast na całe szczęście, bo tak jak grałem, to różnie się mogło potoczyć. Jonacz, Jonasz przystał na ten remis, no i turniej się zakończył. Niemało było w mojej karierze, czy przygodzie z szachami, bo karierę to mają tacy gracze jak Janek Duda czy Radek Wojtaszek, ja mam przygodę. Niemało było w tej mojej przygodzie z szachami wpadek. Turniejów tego typu pewnie mogę policzyć no, co najmniej kilka, gdzie te straty rankingowe właśnie były w okolicach dwudziestu oczek. No mój rekord to trzydzieści trzy, ale te dwadzieścia też boli jak drzazga w pewnym niekomfortowym miejscu. Także no jest to, jest to wielka porażka, jest to bardzo niefajne, natomiast no cóż, mogę tutaj pośpiewać, że, że znowu w życiu mi nie wyszło, albo wiele dałbym, by zapomnieć te wszystkie chwile złe i coś tam tak było. No ale tak jest, jak się jedzie na turniej tego typu i, i nie jest się świetnie przygotowanym jakby tak, może nawet nie szachowo, tylko tak około szachowo, troszkę mentalnie, troszkę fizycznie, no to bardzo łatwo tutaj tracić ranking, bo ci gracze no potrafią grać. To, że mają dwa trzysta, dwa czterysta, to, to nie są zupełnie e, osoby, które, które, które no, nie mogą zaszkodzić arcymistrzowi. Absolutnie mogą, zwłaszcza kiedy no, te moje debiuty nie były za bardzo dobre, kiedy to moje e, liczenie, czy nawet bardziej zmysł taktyczny szwankowało. Zauważymy, i, i ja to chyba najbardziej odczułem, że gdy grałem w Hiszpanii, to, to naprawdę widziałem bardzo dużo rzeczy. Myślę, że to nawet w analizach było widać, że jakby ten, ten zmysł taktyczny tam był naostrzony i, i mnóstwo różnych fajnych wariantów widziałem. A tutaj czasami się patrzyłem pół godziny na szachownicę i głębokość moich obliczeń wynosiła, nie wiem, półtora posunięcia albo dwa posunięcia. Także no to, to jest gigantyczna różnica.
No ale z drugiej strony, no ten typ tak ma. Tak właśnie to u mnie jest, że, że ta niestabilność formy zawsze się pojawiała. Jest to niefajne, ale, ale właśnie jest to niestety stały element mojej przygody z szachami. No ale turniej się skończył. Na tym poprzestańmy. Przede mną, przede mną turniej w Polanicy Zdroju, turniej, który, nie ukrywam, będzie dla mnie ważny i fajnie byłoby, fajnie byłoby w tym turnieju się no, pokazać z dobrej strony, bo byłoby to, no, że tak powiem, fajnym, fajną odskocznią. Znaczy w ogóle no, będzie to turniej zupełnie, zupełnie inny niż ten turniej, który grałem w, w, we Francji, inny turniej niż w Benasque, tam średni będzie zupełnie inny, bo dwa sześćset dziewięćdziesiąt, tutaj miałem pewnie z dwa trzysta pięćdziesiąt, no ale mam nadzieję, że, że będzie ta dyspozycja troszkę lepsza, a tych, którzy, którzy chcieliby oglądać komentarz na żywo w wykonaniu Kacpra Poloka, zachęcam do tego. Byłoby niezmiernie miło, gdybyście zdecydowali się właśnie wesprzeć ten pomysł robienia transmisji. Oczywiście będzie transmisja oficjalna, organizatorzy ją przygotowują, ale jeżeli macie ochotę obejrzeć ją na moim kanale wraz z Kacprem Polokiem, no to zachęcam do tego, żeby klikać. Link jest w opisie do tego materiału. No i na koniec bardzo Wam dziękuję za to, że kibicowaliście, że wspieraliście, że czasem załamywaliście ręce na to, co ja robiłem. Widzimy się z kolejnymi analizami pod koniec sierpnia właśnie w transmisji z memoriału Akiby Rubinsteina. Tyle na dziś. Do zobaczenia. Cześć.